Michał Filipiak, Park Tenisowy Olimpia. Michał, witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Tak patrzę, czy już wypoczęty, bo Poznań Open dopiero co się skończył w niedzielę, pewnie poniedziałek to już taki pierwszy dzień gdzieś jakichś podsumowań organizacyjnych, także jeszcze pewnie w stu procentach wypoczęty nie, ale uśmiechnięty, zadowolony, bo Poznań Open tegoroczny bardzo udany.
Tak. No turniej troszeczkę rodził się w bólach, ponieważ no, ten rok jest troszeczkę trudniejszy, jeżeli chodzi o w ogóle o gospodarkę. O, poza tym są dwie duże imprezy, Olimpiada i Euro, które przyciągają sponsorów, ale udało się. Zastanawialiśmy się, jak to będzie, ale udało się. Turniej na pewno możemy zaliczyć do udanych, był to dziewiąty, teraz czekamy na dziesiąty jubileuszowy, na finale ogromna frekwencja.
Mhm.
No, udało się też z tego względu, że po raz pierwszy turniej wygrany przez, przez Polaka, Jerzy Janowicz, ogromne gratulacje. Był co prawda faworytem, ale w zeszłym roku też faworytem był Łukasz Kubot i niestety w drugiej rundzie musiał poddać mecz ze względu na kontuzję. Tym razem faworyt przyjechał, no i nie zawiódł, czym sprawił ogromną radość poznańskiej publiczności.
Mhm. Ja muszę, Michale, trochę zapytać o to, jak to było tam w kuluarach, bo to, co działo się na korcie, te wszystkie oficjalne elementy, to widzieliśmy, ale ogromna radość też wśród organizatorów, że w końcu Polak, no bo tak wyczekiwaliśmy ten dziewięćdziesiąty drugi rok i tak od tego momentu czekamy, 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 dziewięćdziesiąty drugi, co ja mówię, przepraszam, od początku czekamy, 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 czekamy i doczekać się nie mogliśmy. W końcu jest, wygrał Polak. To chyba też taka dla Was trochę radość, że tutaj u nas w Polsce, w Poznaniu wygrywa Polak.
Tak, oczywiście. No, no, cieszymy się z tego względu też, że, że Jurka lubimy, przyjeżdża do nas na, na turnieje. To był jego piąty występ. Przedtem zanotował kilka doskonałych też występów w tym roku. Wygrał między innymi dwa challengery, czyli turnieje tej samej, tej samej rangi co, co ten poznański. A oprócz tego no, ogromna niespodzianka, przeszedł eliminację Wimbledonu, tam wygrał trzy rundy i odpadł dopiero w trzeciej rundzie turnieju głównego. Też mogąc zajść jeszcze dalej, bo, bo przypominam, że miał dwie piłki meczowe, także widać, że jest na takiej fali wznoszącej i trzymamy kciuki, już jest chyba na siedemdziesiątym ósmym miejscu. E, ogromny skok w ciągu roku, też widać niesamowitą poprawę w jego grze, także liczymy na to, że rośnie rzeczywiście zawodnik światowej klasy.
Mhm. Który w swoim C V sportowym będzie miał wpisane to, że zwyciężył w Poznań Open. Mamy nadzieję, że też tym samym rozsławi nasz turniej jeszcze bardziej. Michale, jeden turniej w Parku Tenisowym Olimpia się kończy, następny się rozpoczyna, bo w kolejny weekend już znów kolejne rozgrywki u Was.
Tak, no Park Tenisowy Olimpia żyje przez, przez cały rok. E, najbliższy turniej w tą nadchodzącą niedzielę e, dla kobiet, e, taki e, turniej deblowy Ladies Cup. E, także serdecznie zapraszam do udziału. Partnerki będą losowane, także można się zgłosić nawet jeżeli, jeżeli nie ma się osoby, z którą się gra regularnie w turniejach. No a później sierpień też pełen turniejów, między innymi Mistrzostwa Polski Dziennikarzy, Mistrzostwa Poznania Prawników, międzynarodowy turniej I T F juniorów, czyli dzieci do młodzieży do osiemnastego roku życia. No dzieje się mnóstwo.
Tak jak się zazwyczaj życzy w czasie wakacji udanego wypoczynku, tak tobie, Michał, dużo sił muszę życzyć tobie i całemu zespołowi Parku Tenisowego Olimpia, bo tej pracy rzeczywiście co niemiara. Ale nie tylko turniejami żyjecie w Parku Tenisowym Olimpia, bo też i... No jak to powiedzieć, bo to nie jest taka typowa nauka, tylko i wyłącznie gry w tenisa, to chyba taka szersza też edukacja w ogóle takich pewnie zachowań sportowych, bo dla niektórych to pewnie są pierwsze w ogóle kroki w takim sporcie. Mówię, mowa o półkoloniach, które wciąż trwają u Was.
Tak, no zorganizowaliśmy w tym roku akcję tenisowe wakacje, która cieszy się też bardzo dużym, no, dużym powodzeniem, w skład której wchodzą obozy, to są obozy wyjazdowe w Sypniewie, no i dziewięć turnusów półkolonii. No i rzeczywiście uczymy tenisa, uczymy też pewnych takich zasad fair play i, i no myślę, że to jest to ciekawy projekt, o czym też świadczy duża frekwencja. Także
Jeszcze są jakieś wolne miejsca?
wolne miejsca na, na kolejne turnusy są. Turnusy zaczynają się zawsze w poniedziałek, trwają od poniedziałku do piątku przez pięć dni od dziewiątej do piętnastej z dwoma posiłkami.
Mhm.
No a ten czas pomiędzy posiłkami wypełniony jest ogromną dawką sportu.
No to może jakiś młody Jerzy Janowicz tam gdzieś nam się ukrywa i może za jakiś czas ktoś, kogo wypuścicie spod własnych skrzydeł, zwycięży u Was na kortach w kolejnych odsłonach Poznań Open. Michał, jeszcze jedno pytanie tak już na sam koniec. Czy też przy tym ogromie wydarzeń, które macie w Parku Tenisowym Olimpia, jest szansa, żeby znaleźć wolny kort? Żeby sobie tak po prostu przyjść i pograć? Czy jest tak zapchany grafik, że raczej będzie ciężko?
No, kortów wynajętych jest rzeczywiście sporo, ale mamy największy ośrodek mieszczący się, tenisowy mieszczący się w Poznaniu, także no, myśl, myślę, że, że jest spora szansa, że no, szczególnie w tych godzinach przedpołudniowych, porannych, no ale również i, i po południu można znaleźć, znaleźć wolny kort i przyjść potrenować.
Dlatego, dlatego o to pytam, żeby nie było tak, że tylko mówimy o zawodowcach i o tych najmłodszych, ale żeby też dla tych, którzy po prostu ani zawodowcami się nie czują, ani też najmłodsi już nie są, ale po prostu chcą sobie miło i sympatycznie pomachać rakietą, żeby też mieli coś dla siebie z tej rozmowy. No to zapraszamy. Park Tenisowy Olimpia czeka na Państwa. Michał Filipiak, menedżer tego parku, był Państwa i moim gościem. Dziękuję, Michale, za wizytę w studiu.
Dziękuję.
Raz jeszcze dużo, dużo sił na te wakacje. Tobie życzę bardzo pracowite wakacje. Do zobaczenia, Michał. Za moment do Państwa wracamy.
Dziękuję, do widzenia.